Cześć kochani, nazywam się Bartek i dzisiaj w Strong Poniedziałkach Fundacji imstrong będziemy tańczyć i będzie to taniec samba. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, że jesteście rozgrzani, że wasze bioderka już się ruszają i ramionka, bo ja już nie mogę się doczekać, żeby z wami zatańczyć, więc zaczynamy.
Hej kochani, no to zaczynamy. Uwaga, uwaga, na początek zaczniemy od bardzo prostego kroku. Wszyscy ruszają swoimi ramionkami. Uwaga, szybko i... Super. I teraz dokładamy tylko kroki do boku. Raz, trzy, cztery. Brawo, bardzo dobrze. Jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, cztery. Ekstra. Uwaga, uwaga. Teraz zrobimy sobie obrót. Zaczniemy od lewej nogi, waszej prawej w tym momencie. I uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz obracamy się w prawo. Pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz w lewo robimy znowu to samo, co na początku. Raz, dwa, trzy, cztery i obrót. Pięć, sześć, siedem, osiem. To jeszcze raz powtarzamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, klaśnij, osiem. Świetnie. Teraz do tego dodajemy krok podstawowy samby. Uwaga, uwaga, zaczynamy od prawej nogi. I raz, teraz prawa noga dołącza do nogi lewej, lewa noga dołącza do nogi prawej i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa. Spróbujmy sam ten krok podstawowy. I raz i dwa, dwa, tupnij, tupnij, trzy i dwa, cztery i dwa. I jeszcze raz. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i jeszcze. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa. Świetnie! No to teraz połączymy sobie te wszystkie kroki od samego początku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa. Tylko cztery razy robimy ten krok. Teraz ten krok, tak samo kolejny krok, który będziemy robić, będziemy robić do boku, ale moja noga będzie szła do tyłu i będziemy się trochę bardziej skręcać. I robimy raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa. Ok, jeszcze raz. I Raz, prawa noga do boku, teraz lewa noga się skręca. I dwa, dwa, lewa noga do boku i prawa się skręca. I dwa, trzy, i dwa, cztery, i dwa. I jeszcze raz. Raz, i dwa, dwa, i dwa, trzy, i dwa, cztery, i dwa. Pamiętamy? No to od początku, nawet jak nie pamiętamy. Uwaga, uwaga. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa, raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i dwa. Teraz dodajemy kręcenie bioderkami i naszym ciałem. Musicie to zrobić na maksa. Uwaga! I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mocniej, mocniej na biodra. Osiem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I sami teraz, uwaga, ten krok. I raz, dwa, trzy, cztery, brawo, pięć, sześć, siedem, mocniej jeszcze. Raz, dwa, kręcimy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Świetnie. I to jest koniec naszej choreografii, więc teraz powtórzymy sobie jeszcze raz wszystko od początku bez muzyki, a zaraz zatańczymy z piosenką. Uwaga! pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i skręcamy. Raz i dwa, dwa i dwa, trzy i dwa, cztery i bioderka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To bioderka możemy robić rękoma, głową, co tylko będziecie chcieli. No to uwaga, uwaga, z muzyką. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Uwaga. Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz. Obrót. Pięć, sześć, siedem i. Obrót. I raz, i dwa. Brawo. I teraz ze skrętem. I bioderka. I od nowa. Raz. Obrót.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Brawo, słuchajcie, świetnie. Piosenkę nam przerwało, ale się nie martwmy. Spróbujemy jeszcze raz. Uwaga, od początku piosenka. Jeszcze raz dla Was. Uwaga, uwaga. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Tak, na razie się nie tańczymy, nie ruszamy. Uwaga. Pięć, sześć, siedem, go! Raz. Obrót! I obrót! I krok podstawowy! Brawo! I skręcamy! I bioderka! Mocno! Ręka, taka, taka, tak! I od nowa! Obrót! I jeszcze raz! Obrót! I raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i skręcamy! Brawo! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ekstra! Super! Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się nauczyliście ze mną tańczyć sambę. W ten poniedziałek samba króluje u Was w domu i wszędzie, gdzie jesteście. Do zobaczenia. Pa!